Zanim następnym razem zaczniecie marudzić na swojego ojca lub matkę, powtórzcie sobie ten odcinek. Dziś w topowej dysze 10 najgorszych rodziców. Miejsce dziesiąte. Sarah Burge. Gdy jej córka miała 6 lat, matka załatwiła jej lekcję tańca na rurze. Rok później dała jej voucher na operację powiększenia piersi warty 6000 funtów. Mamuśka ma tytuł ludzkiej Barbie, a jej operacje plastyczne warte już są ponad 250 tysięcy funtów. Miejsce dziewiąte. Brittany Hill z Teksasu próbowała sprzedać swojego 4-miesięcznego syna w gazecie za zaledwie 6,5 tysiąca dolców. Kupiec się nie znalazł, a przedsiębiorczą matkę aresztowano. Miejsce ósme. Iwan Groźny był także groźny dla swojej rodziny. W 1581 pobił swoją synową za nieprzyzwoite ubranie tak mocno, że poroniła jego wnuka. Później podczas kłótni w napadzie szału zabił swojego syna. Miejsce siódme. Ryan O'Neal, hollywoodzki aktor znany m.in. z Love Story, postrzelił swojego syna, a swoją nagrodzoną Oscarem córkę bił od czasów wczesnej młodości. Namawiał ją także do wciągania kokainy jako metoda na stratę zbędnych kilogramów. Miejsce szóste. Król Herod, którego pewnie kojarzycie z Biblii. Wszędzie widział spiski i potencjalnych uzurpatorów, których mordował. Padło m.in. na jego żonę i trzech synów. Ostatni z nich został ścięty zaledwie na 5 dni przed śmiercią króla. Miejsce piąte. Antyczni Rzymianie byli znanymi dzieciobójcami. Według nich noworodki stawały się ludźmi dopiero po kilku dniach od urodzenia, gdy dostały już imię i kiełkowały im pierwsze zęby. Zabijanie dzieci miało na celu kontrolę ilości obywateli. Miejsce czwarte. Jennifer Marie Vargas. W trakcie kłótni ze swoim 6-letnim synkiem złapała go za krocze i rozerwała jego genitalia. 4-centymetrową ranę próbowała zlepić superglue. Miejsce trzecie. Mary Ann Cotton. Była seryjną morderczynią, która dla ubezpieczenia przy pomocy arszeniku zabiła 4 mężów, swoją matkę, kilkoro dzieci i nieznaną liczbę pasierbów. Skończyła na stryczku. Miejsce drugie. Pewna południowo-koreańska parka tak bardzo wciągnęła się w grę Prius Online, że zapomniała o swoim 3-miesięcznym dziecku. Dziewczynka zmarła z głodu, para w grze wychowywała wirtualne dziecko, które skończyło na bardzo wysokim levelu. Miejsce pierwsze. Joseph Fritzl, znany także jako potwór z Amstetten. Przetrzymywał swą córkę zamkniętą w piwnicy przez 24 lata. Latami gwałcił ją, w wyniku czego urodziła 7 dzieci. Fritzl obecnie odsiaduje dożywocie. Znacie jeszcze jakieś historie o fatalnych rodzicach? Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!